Hej, z tej strony Chors. Chciałbym zaprosić Was dzisiaj na e, szybką bitewkę tym oto okrętem, a mianowicie e, dziewiątotierowym pancernikiem amerykańskim Missouri. Missouri to okręt, który mm, można zdobyć e, wyłącznie za e, wolne doświadczenie gromadzone w grze. Ja takiego doświadczenia, gdy ogłoszono akcję z możliwością zdobycia tego okrętu, miałem dosyć sporo. Dodatkowo korzystałem z kamuflaży dających dwieście procent dowolnego doświadczenia w każdej bitwie, a także do flag Papa Papa, które dawały mi kolejne trzysta procent do zdobywanego wolnego doświadczenia w bitwach. I tym sposobem właściwie po około dwóch miesiącach mogłem cieszyć się z zaparkowanego w porcie tegoż okrętu. Missouri to właściwie okręt klasy Iowa, który mamy już w standardowym drzewku amerykańskich pancerników i od swojego bliźniaka, czyli od Iowy, różni się jednym istotnym szczegółem, mianowicie możliwością zamontowania niemal dziewięć i pół kilometrowego radaru. Pozostałe parametry są bardzo, ale to bardzo zbliżone. Jeśli chodzi o kapitana, to mam tutaj pana Seagala. Pan Seagal ma wybrane takie umiejętności jak strzelec wyborowy, czujność, ekspert w kamuflażu, nadzorcę oraz myśliwiec katapultowany. Jeśli chodzi o moduły, to amunicja i sprzęt eksploatacyjny. Korzystam z tych konsumabli w wersji premium, czyli tych droższych. Natomiast jeśli chodzi o ulepszenia, to mamy tutaj modyfikację głównego uzbrojenia, modyfikację uzbrojenia przeciwlotniczego, pomieszczenia radiolokacji artyleryjskiej, systemu kontroli uszkodzeń, układu sterowania oraz modyfikację systemu kamuflażu. Ok, zapraszam w takim razie na bitwę. Ok, jesteśmy już w bitwie. Na początek może losowanie. A to jest bardzo przyzwoite. Jesteśmy toptierem, co bardzo cieszy. Jak widać, praktycznie cała nasza drużyna zdecydowała się popłynąć na kapy A oraz B, odpuszczając całkowicie C, co ja uczyniłem, dlatego że no, bez wsparcia porywanie się na K P C nie miałoby najmniejszego sensu i zapewne skończyłoby się to dla mnie szybkim zgonem.
Chciałbym powiedzieć, że Missouri to bez dwóch zdań świetny okręt do zarabiania, co pokazuje między innymi ta właśnie bitwa, gdzie mimo stosunkowo niedługiego czasu jej trwania oraz przy uzyskaniu no naprawdę nie jakichś super rewelacyjnych wyników, jeśli chodzi o zadane obrażenia, okazuje się, że jesteśmy w stanie naprawdę bardzo, ale to bardzo poważną liczbę kredytów zarobić. Oczywiście ma tu znaczenie to, że, że jest to jednak jakby nie było okręt dziewiątego poziomu, a zatem okręt, który jest najwyższą premką aktualnie w grze. Więc to na pewno ma przełożenie na wartość zarobków osiąganych przez Missouri. Widzimy, że tutaj na początku aktywnie próbował zagrać francuski krążownik. Niestety bardzo szybko złapał fokusa od moich współgraczy i był zszedł. Zauważyłem, że na K P A zwolna przesuwa się zespół złożony z kilku okrętów, a że szedł bardzo wolno, to udało mi się jeszcze szybciutko namierzyć Tirpitza. Ładna salwa za ponad dziewiętnaście tysięcy. W bonusie pojawił się tam również Baltimore, który, że tak powiem, dostał jeden pocisk i ponad tysiąc punktów obrażeń zniknęło z jego puli. Przeciwnik stracił również Fletchera na kapie B, który aktywnie w tej chwili próbuje przejąć nasz nowy Relan. No jest tam co prawda Czapajew, który będzie próbował zablokować ten, tego kapa przed przejęciem, natomiast jak zobaczycie, bardzo przytomnie zachowuje się nasze Missouri, które mamy dodatkowo w teamie. Zauważa tego Czapajewa, który jest do naszego Missouri bardzo ładnie boczkiem ustawiony, posyła salwę i fantastyczne trafienie powoduje to, że Czapajew znika.
Widzę, że tutaj pojawia się Mogami, bardzo ładnie wystawiony burtą do mnie. Jestem przeładowany, strzelam, jest cytadela, bardzo fajnie. Mogami, no jakoś widać, nie pomnę pierwszego ostrzeżenia, nie decyduję się na jakąś specjalną zmianę kierunku, zwolnienia bądź przyspieszenia, dlatego postaram się ukarać ponownie. Przymierzam po raz kolejny i Mogami tym samym otrzymuję kolejne trafienie, jest cytadela i ląduje w porcie. Starałem się tutaj skierować w stronę B. Nie chciałem już płynąć wraz z tymi okrętami, które wpływają właśnie na, na K P A, ponieważ tych okrętów jest tam taka liczba, że naprawdę mojej pomocy już z całą pewnością nie będą potrzebować w, w opanowaniu tego fragmentu mapy. Wychylił się Izumo, idący kursem prostopadłym do mnie, pokazujący idealnie boczek. Udało się przymierzyć bardzo fajnie salwę i weszło za ponad, ponad dwadzieścia dwa tysiące. Tak mówię, staram się tutaj poszurać w okolicach środka mapy, w okolicach B, żeby tutaj przytrzymać te okręty tak, żeby no nie mogły za bardzo bezkarnie sobie wpłynąć i, i, i ewentualnie próbować przejmować B. Staram się im wybić to z głowy. Izumo wydaje mi się w tym momencie całkiem nieźle skontowany, mimo że idzie do mnie tyłem. Wybieram w takim razie North Carolina jako, jako swój cel i posyłam jej pierwszą salwę. Całkiem niezłym skutkiem, bo jest cytadela. Tutaj niestety wbijam się w wyspę. Troszeczkę to manewrowanie mi nie poszło tak, jak sobie bym tego życzył. Natomiast mimo tam trafień przeciwników, no nie strzelają oni na tyle dobrze, żeby no wywarło to jakieś większe i poważniejsze wrażenie na, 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 na U S S Missouri, które prowadzę. W tej chwili będziemy się tutaj strzelali zarówno z tą North Caroliną, jak i, jak i z tym Izumo, które mamy tutaj na środeczku.
Nasza drużyna na kapie A, który opanowała, kłębi się <laughs> dość intensywnie, dość sporo czasu jej tam schodzi, żeby z tego kapa wypłynąć i ewentualnie popchnąć dalej. W międzyczasie nasz niszczyciel japoński Akizuki zdołał bezproblemowo opanować kapa C. W tej chwili dysponujemy już wszystkimi kapami na mapie. Nieprzyjaciel jest, powiedziałbym, że raczej w głębokiej defensywie. Kolejne strzały oddaję w North Carolina, która jest w dalszym ciągu do mnie ładnie boczkiem. Przez chwilę był widoczny lotniskowiec, natomiast zniknął i nie miałem możliwości do niego strzelenia. Natomiast wypchnięty tutaj przez nasz zespół, który operuje w rejonie kapa A, Baltimore wrogi, no tutaj się niefortunnie do mnie odwrócił burtą. Salwa, cytadela, trafienie i ten okręt również wędruje do portu. Zwracam się ponownie w kierunku operujących na środku North Carolina oraz Izumo i tutaj postaram się z nimi jeszcze troszkę postrzelać. Chciałem jeszcze powiedzieć coś o, o Missouri, który przez Amerykanów zwany jest również bardzo często Mighty Mo. Jest on znany między innymi z tego, że na jego pokładzie drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku został podpisany akt kapitulacji Japonii, co skutkowało definitywnym zakończeniem działań drugiej wojny światowej. Jest to okręt bardzo zasłużony dla, dla floty amerykańskiej, który przez bardzo długi okres czasu pozostawał w czynnej służbie, brał udział w drugiej wojnie światowej, w bombardowaniu Iwo Jimy i Okinawy, wspierał również wojska amerykańskie w wojnie koreańskiej, a także w działaniach w Zatoce Perskiej. W tej chwili od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku stanowi atrakcję turystyczną i stacjonuje, jest zacumowany właściwie w Pearl Harbor jako okręt muzeum. Tutaj mamy już koniec bitwy. Ja zapraszam Was na screeny końcowe oraz do następnego razu. Cześć!